Odmiana DKC 3972, hodowla Dekalb, grupa odmian średniopóźnych z przedziału FAO 260-270. Odmiana dedykowana do uprawy na ziarno z możliwością osiągnięcia najwyższych plonów przy zachowaniu świetnej zdrowotności ziarna. Odmiana DKC 3972 buduje charakterystyczne kolby w kształcie walca. Ich szerokość u nasady i na końcu kolby jest bardzo zbliżona. To daje możliwość bardzo wyrównanego wzrostu ziarniakom w strukturze kolby i dzięki temu możemy osiągnąć wyższy plon. Odmianę DKC 3972 polecamy zarówno na średnie, jak i najlepsze kompleksy glebowe. Jej uniwersalność umożliwia wykorzystanie różnych stanowisk glebowych i osiąganie na nich bardzo wysokich plonów. Bardzo dobrze zaziarniona kolba typu flex, budująca do 18 rzędów i zaziarnieniu do 40 sztuk ziaren w rzędzie.